Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ignacy Stanisław Fiut. Wiersze. Pasterze. Pasą konie trojańskie na zaminowanych polach pszenicy. Myszy i chomiki próbują skorzystać z tych anonimowych pól obfitości. Krople wiosennego deszczu umilają im czas obżarstwa. Smak chleba. Na balkonie słychać porywy wirującego wiatru z zachodu. Na wschodzie zbierają się ciemne chmury i słychać huk salw armatnich. Tam ludzie walczą o wolność i kawałek świeżego chleba. Na balkonie czuć jego smak. Niebo gwiaździste. Monitorowi prorocy wieszczą, ocieplenie klimatu nas czeka. Pod znoszonymi podeszwami butów sól dobiera się do stóp wędrowca, a on szuka przyjaciółki na te ciężkie czasy, która zje z nim wieczerzę i śniadanie. Kiedy noc zwinie żagiel gwiaździstego nieba nad naszymi głowami. Gablotowa przyjaźń, mały książę, przytula się do pana Tadeusza. Bo we dwójkę zawsze raźniej i czas się nie dłuży. Tylko słowniki wyrazów obcych mają tu coś niecoś do powiedzenia.
Towarzystwo. Okładka stu lat samotności Gabriela Garci Marqueza patrzy pooraną twarzą z marszczkami na cierpienia młodego Wertera i przytula się. Miłość. Siła, która przychodzi, kiedy chce i odchodzi, nie wiadomo gdzie. Niby zupełnie wolna, zniewala i totalnie ogłupia. Siła, której imion jest wiele, a żadne nie wyczerpuje jej znaczenia. Nawet nienawiść czuje przed nią respekt. Nienawiść przebiera się w różne kostiumy bikini, zazdrości i rozkoszy, podziwu nie przesypia. Nawet w ciemnej nocy każdego poranka ostrzy kocie pazury i ogląda świat w czarno-białych kolorach. Swój urojony głód emocji zaspokaja potencjalnymi ofiarami. Czas sutener. Jeśli ty nie wykorzystasz czasu, to on wykorzysta ciebie jak cichodajkę. Będziesz jęczał i krzyczał, zwijał się z pożądania, nawet po wieczności. Sierocość. Kiedy zostaniesz sierotą, nawet w tłumie ludzi i zwierząt, pomocne ręce wyciągnięte na pomoc zapytają, jak mogę ci pomóc? Na sierocość nic nie pomoże. Odpowiesz milczeniem. Dusza butów nie chce uwierać w stopy. Oddechem skarpetek otula pięty, a każdy krok idącego sprawia jej lubieżną przyjemność obcowania ze stopami człowieka.
W sprawie brudnych myśli. Z dnia na dzień targają nami wątpliwości i brudne myśli zamieniają się w cierpką strawę codzienności. Upierdliwa pamięć domaga się prawdy o człowieku. Jak mantra podpowiada cynicznie, że naszym udziałem są niekończące się holokausty przerywane kazaniami cwaniaków o nienawiści, wrzawami kochliwych frustratów o potrzebie miłości. Pomimo tego będziemy szczęśliwi na kolejnej nocy poetów, śpiewając głosami nocnych ptaków pieśni o pokoju w przyjaźni, oczekując jutra i porannego kwilenia kopciuszka o świcie. Poranek na krakowskim rynku. Pomiędzy wieżami kościoła mariackiego jowialna tarcza słońca rzuca cień pomnika Mickiewicza w poranną kałużę. Widzę w niej twarz Adasia i myślę, że już czas popatrzyć romantycznie poecie prosto w oczy. Czytał Bogdan Dmowski.